Cześć, a więc co dzisiaj? Ciemne szybki wleciały, troszkę lakierek znowu, jedna grill znowu jest czarniutki, jak w tamtej, a z tyłu wyleciały całkiem znaczki i napisy. Także się dzieje, no jest fajnie. Zaczyna mi się coraz bardziej podobać. Mam letnie A T S-y, chyba wlecą tu A T S-y, a tam coś wykombinujemy, zobaczymy. Działamy dalej, no. Ale coraz fajniej nabiera wyglądu fajnego.